Witamy Państwa w słonecznym Toronto na wschodnim wybrzeżu Kanady. A tak serio to trochę lipa, bo spodziewałem się innej pogody. Przyjechałem tutaj tylko na jeden dzień. A tutaj takie coś. Na szczęście jutro lecę w inny region świata, na Barbados. Kilka tysięcy kilometrów bardziej na południe. A tam już tylko słońce, plaża i wakacje. Nie no, żartuję. Lecę do pracy. Także nie będzie opieprzania. Ale skoro mam tutaj spędzić trochę godzin, to spróbuję jakoś wykorzystać to miasto. Zobaczyć, co ma do zaoferowania. Trochę zgłodniałem od tego chodzenia, ale natknąłem się na coś takiego właśnie. Polish sausage. Sorry guys, I'm from Poland, that's why I record this. Więc mamy tutaj polską kiełbasę, która jest bardzo popularna w Kanadzie i w Stanach Zjednoczonych. Niestety nie mam pieniędzy. Chodzę bez kasy w ogóle po Toronto i muszę znaleźć jakiś bankomat najpierw, żeby przyjść po tą polską kiełbasę i zobaczyć, co to jest. Oczywiście musiałem zajść do sklepu z pamiątkami, więc na pewno stracę jakiś hajs na magnesy, pocztówki, może syropy klonowe, ciastka klonowe, miśki z Kanady, nie wiem co jeszcze. Dobra, już wiem, jak smakuje Polish sausage. Właściwie smakuje jak zwykła kiełbasa ściągnięta z grilla albo z ogniska. I na to można sobie dodatkowo dać jakieś właśnie ogórki, papryczki, oliwki i różne inne rzeczy. Bardzo dobre.
What are you doing today? Oh, videotaping!
What <laughs> a peanut friend.
Hey, it's my friend. <laughs> Where are you from?
Okay, Poland.
Nice, right on.
Yeah, what would you like to say to our friends in Poland?
In Poland?
Yeah.
Hi, friends in Poland. Come to Canada. It's raining today.
No, don't come. It's freaking raining. Don't come here.
Chcecie zobaczyć, jak wygląda poranek na Karaibach? O tak. Za chwilę tam idę. W ogóle wstałem dzisiaj wcześniej, przed 6, żeby iść na tą plażę i tam w ogóle popływać. Zaraz to zrobię, ale najpierw śniadanie. Moje śniadanie to kawa i batonik proteinowy. No, to idę w końcu na tą plażę. Ciekawe, czy jest lepsza niż na Bałtyku. No, to w końcu jestem na plaży. Na słonecznej, karaibskiej wyspie Grenadzie. Jest rewelka, zresztą zobaczcie sami. Udało mi się uciec z tego deszczowego, zimnego Toronto, ale wrócę tam. Wrócę tam za kilka dni, dlatego że mam tam transfer w drodze powrotnej do Polski. Także spędzę tam znowu kilkanaście godzin. Toronto jest bardzo fajne. Akurat tak trafiłem wtedy z pogodą. Natomiast to jest podobno najbardziej międzynarodowe, multietniczne miasto na świecie. Jest tam też bardzo dużo Polaków. Bardzo fajne, ciekawe miasto. Polecam. Prawie na każdym rogu czuć zapach marihuany. Także jeśli to lubicie, no to zapraszam do Toronto. Ale teraz jestem tutaj. Co będę tutaj robił? A no cóż, popływam trochę, pochodzę po plaży i o godzinie 10, czyli za jakieś 2 godziny mam spotkanie. Mam nadzieję, że zamknę to spotkanie w 30 minutach i będę mógł wyjść na miasto, coś pooglądać i tak dalej. Zjem jakieś specjały tutejszej kuchni.
No ale nic, najpierw praca. No, to dzień na Karaibach się kończy. A tak wygląda tutaj zachód słońca. Już jutro to wszystko będzie tylko wspomnieniem, ale zostanie mi jeszcze Barbados. Zostanie Barbados, a później Toronto. Ale póki co mam jeszcze muzykę reggae, szum fal Morza Karaibskiego, zachód słońca i piwo Caribe.
Grenada to jest już wspomnienie, a tak wygląda namiastka Barbadosu z mojego pokoju hotelowego. Prawie wszystkie hotele tutaj na wyspie są położone przy plaży i są bardzo drogie, no ale moja firma płaci. Jak na razie zauważyłem, że podoba mi się plaża, ale najpierw mam pracę do wykonania, trochę pracy na komputerze, później mam spotkanie do zrobienia, co najmniej jedno i jak starczy czasu, to będę korzystał z czego się da. W tym budynku za mną miałem mieć dzisiaj spotkanie. Niestety wszystko się posypało. Jest szansa, że spotkanie będzie jutro. No jeśli nie, to okaże się, że przeleciałem na Barbados na marne. Mam dzisiaj więcej czasu niż zakładałem, więc muszę coś ze sobą zrobić. Tak wygląda przystanek autobusowy na Barbadosie. A wiecie, co w nim znalazłem? Ładowanie USB. Pozdrowienia dla Centrum Kettlebell w Krakowie i trenera Grzegorza Błosiaka. Hi, how are you? I'm from Polish TV.
Yes, please.
No, I'm kidding.
Coconut cocktail.
I'm just a random guy. So, what do you do?
Coconut cocktails. We have rum, cranberry, strawberries, different mixtures.
Okay.
Coconut, coconut cordial, here, rum.
So that's how you make people happy here, huh? On Barbados.
Yes, please. All over.
This is the product number one of Barbados, except Rihanna.
Yes, please.
I come back, yeah.
Come back now.
Yeah, you gotta get one of these motherfucking bad boys, ain't it?
Come back home squad in that yeah, fifth.
Nah, you doing it wrong, man.
Tell me game about preacher boy.
Nah, I said, sorry, man. Let me do this, man.
I tell you strength work by here. You see here, these arms, strengthen them.
Everything in cherries in the top, man.
For no Ricky and them man, but we and the apprentices were doing the job. You understand? That foolish boy and that when the go cat, man ain't right, ain't got.
What about the cocaine, the drug industry here?
Yeah, I smoke. I do smoke. I don't lie.
Yeah?
I don't call the Bible say, blessed are the merciful, for they shall obtain mercy. I smoke. I don't lie.
Okay.
You understand?
Okay.
I'm a straightforward man.
Okay, so many, it's actually it's not legal here, but it's very popular to smoke, to do drugs, cocaine, right?
Yeah. Yeah.
And the cocaine.
I do cocaine.
Okay, you do cocaine.
I do cocaine.
And the cocaine, where does it come from?
And you hear, it come from, I don't know exactly.
Peru, you think? Peru, Venezuela?
Yeah, Brazil, Venezuela, more places come from, though.
Brazil too. Okay. Well, I wish you all the best. Yeah?
Tom, I want something. I ain't got nothing. I want something, but I just get a recording.
Yeah, sure, sure.
I want something.
Tutaj na Barbadosie obowiązuje dolar Barbadosu i tak oto śniadanie w przeciętnej restauracji. Bekon, dwa jajka, kiełbaska, fasolka, pomidor i tost. Ponad 70 zł. Pieczywo czosnkowe. Ponad 20 zł. Frytki. 15 zł. No i ten magnes na lodówkę, który próbowali im sprzedać za 40 zł. Masakra jakaś. Już sobie plażą albo ulicą, tak jak ja teraz. I właściwie po raz kolejny tego samego dnia ktoś krzyczył z daleka: Yo! Szukasz mnie! Nie, nie szukam cię, to ty szukasz mnie, mówię mu. A on do mnie: tak, szukam cię. Co, zapalisz zioło? Nie, nie palę zioła. To może wciągasz kokę? Nie, nie wciągam koki. I wiesz, próbują różnych sztuczek, żebyś tylko zostawił u nich 100 dolarów za grama. No i wiesz, w końcu zrezygnowany gościu mówi: słuchaj, to są moje urodziny, może postawisz mi drina? Nie, stary, tak to nie działa, mówię mu. W końcu zrezygnowany odchodzi. Także dealerka kwitnie najlepsze na Karaibach pod patronatem tutejszych władz.
Policja przymyka na to oko, dlatego że dla wielu tubylców to jest po prostu źródło utrzymania. A że prawie cały towar idzie na przyjezdnych, to problemu nie ma. Także jeśli interesuje cię ten temat, przylecisz na Karaiby, nie szukaj kokainy, koka znajdzie ciebie.
Yeah, got to me in Barbados. This is a nice place in Barbados. Good, good country, right? And hello to the people in Poland. Come here because the friend is having a good time here in Barbados. Lovely place, lovely people, beautiful seas. And come down to Barbados. And my friend's out here. He's a good fella, eh? Yes.
To jest mój ostatni dzień podróży. Znowu jestem w Toronto w Kanadzie. To, co mnie tutaj uderzyło najbardziej, to jacy ci ludzie są dla mnie mili. Dzisiaj poszedłem do restauracji po kawę i już wyciągam pieniądze, żeby zapłacić, a gościu mówi: no, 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 I got you, I got you. Więc dał mi tę kawę za darmo. Jeszcze zapytał, czy chcę mleko ciepłe czy zimne. Czy słodzę cukrem białym, brązowym, czy może miodem. A później poszedłem w inne miejsce i dostałem za darmo kanapkę z łososiem, więc nie wiem, czy to przez to, jak wyglądam, czy o co tutaj chodzi. Więc jak przystało na prawdziwego Polaka, udało mi się wyrwać od życia coś za darmo.
Z takich przykładowych cen w Toronto kiwi za sztukę prawie 3 zł, kilogram śliwek około 11 zł, paczka pieczarek 8-9 zł, papryka żółta tak samo około 11 zł. Ciastka ze słynnym syropem klonowym oczywiście biorę dla siebie i innych. Cena 5 dolarów kanadyjskich za opakowanie. Zanim przyleciałem do Toronto, to ubzdurałem sobie, że Toronto leży nad morzem. No i przyleciałem tutaj i zacząłem szukać tego morza. I nie potrafiłem znaleźć. No więc zapytałem ludzi, gdzie jest to morze. Mówili mi, że tu nie ma morza żadnego, tu jest jezioro. I faktycznie zobaczyłem na mapę i to jest jezioro, jezioro Ontario. A kilkadziesiąt kilometrów mniej więcej w tamtym kierunku jest wodospad Niagara.